Te jego zęby, ten groźny pysk, ta opływowa sylwetka podobna do strzały czynią z niego nie tylko doskonałego drapieżnika, ale także działają silnie na ludzką wyobraźnię. Wszystkie te cechy razem wzięte sprawiają, że to on, szczupak, jest najczęściej stawiany na pierwszym miejscu na podium wśród najbardziej drapieżnych polskich ryb.
Rybę mam tak chyba mam. Jest! Ale ładna ryba, kurde jest ty. Zobaczcie, namierzyłem kolejnego pajka. Piękna ryba, 12 metrów ode mnie.
W końcu się udało. Jesteśmy na Kwiecewie. Jesteś podjarany? Bo ja tak.
To jest właśnie to, kurde, przepiękny, przecudowny, wspaniały. Jest! Wypuszczamy i łowimy dalej. Szósty szczupak na jeziorze Kwiecewo. Mam tutaj 2 godziny drogi, ale chyba będę częstszym bywalcem. I po to właśnie przyjeżdża się na Kwiecewo. Ósma moja ryba dzisiaj. Jest ryba. O, ryba ładna jest. Ładna ryba jest. Ale jest piękny. Piękny jest. Ale tygrysek naprawdę, no. Piękny tygrys.
Nie złapał jego.
Jest. Dziękuję ci. Jest, ale jest ciężki. Ale jest ciężki.
Dawaj. Jeżeli szukacie miejsca, gdzie możecie połowić dużo szczupaków, wbijajcie.
Tak jest.